Uff, ale się cieszę. Już minęły 3 tygodnie od tego całego zdarzenia przy olimpiadzie. Nareszcie możemy odpocząć. Są wakacje. Racja. Nareszcie. Hej, słuchajcie, dziewczynki, no nie zgadniecie, co właśnie przed chwilą zrobiłam. Wow, co takiego? Zapisałam was na zawody. Co? Ale dopiero są wakacje. Nie wierzę, kolejne zawody? Faktycznie dziwna sprawa. Dajcie mi dokończyć. Idziemy na zawody do Afryki. Co? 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 Właśnie tak. Połączymy przyjemne z pożytecznym. Będziemy się relaksować w Afryce, a oprócz tego wystartujecie w zawodach. Zresztą nigdy nie byłyście na takich zawodach. No i zabierzemy ze sobą konie. Meduzę, Burzę, to na nich będziecie startować. No i oczywiście Mambę, bo to ich młodsza siostra. Ej, słyszałyście to, dziewczyny? Jedziemy do Afryki. Wow, nieźle. Już się boję. Mamo, tato, czemu my nie jedziemy na wakacje do Afryki? Ech, kochanie, bo widzisz, my jedziemy gdzie indziej. Właśnie, Pianka, jedziemy w góry. Ale ja nie chcę w góry. Ja chcę nad morze, do Afryki. No to się będzie działo. Uff, to już prawie wszystko, Mamba. Zaraz możemy wyjeżdżać. Jak tam, dziewczyny? Wszystko u was w porządku? Chodź, Pianka, słyszałaś? Idziemy pożegnać Knabstrupery. Nie martw się, Pianka, my też pojedziemy na fajną wycieczkę w góry. Właśnie. Zaraz, Pianka? Gdzie ona jest? Pianka! Przepraszam, widzieliście może Piankę? Wiesz, gdzie ona może być? Nie mam pojęcia. Wow, tu jest genialnie. No, to prawda. Chyba pójdę zająć się naszymi bagażami. Witajcie w Afryce! Cześć, jestem Sunrise, a to jest nasz ośrodek. Wow, super! Ja jestem Meduza, to jest Burza, a to Mamba. Jesteście siostrami? Świetnie. Tak, w tym, że Burza to jest nasza adoptowana siostra. Jejku, Meduza, ty musisz wspominać o tym wszystkim wszem i wobec? No ale to prawda, co nie? Kiedy będzie basen? Wszystko w swoim czasie, a teraz chodźcie ze mną, oprowadzę was po ośrodku.
A tu, jakby ktoś nie widział, jest nasze morze. Idźcie dalej. Ej, ta cała plaża należy do was? Cała to nie, ale akurat ta część należy do naszego hotelu. Niesamowita ta plaża. Brakuje tylko dzikich koni. Tak właściwie to dzikie konie też tu mamy. No nie gadaj, macie tu dzikie konie? Tak, czasami można je tu spotkać, ale nie są zbyt rozmowne. Zazwyczaj nie lubią się zadawać z nami, końmi udomowionymi. Zresztą sami wiecie, jak to jest. Nie znasz ani jednego dzikiego konia? Ani jednego. A gdzie będą odbywały się nasze zawody? Wzdłuż naszej plaży. Będziecie się ścigać na morzu. Wow, jeszcze nigdy nie byłam na zawodach nad morzem. No cóż, chyba zostawię was już same. Jakby co, wiecie, gdzie mnie znaleźć. Poza tym możecie robić, co chcecie. Iść nad morze, nad basen. Bawcie się dobrze. Pa, pa! Dziewczyny, teraz mamy czas dla siebie. <laughs> Hej, Meduza, musisz to spróbować. Nie, ja zdecydowanie wolę basen. Dobra, jak tam chcesz, ale to morze jest genialne. No dziewczyny, zapraszam was na wycieczkę po plaży. Zobaczymy, która z was najszybciej biega. Ha, wiadomo, że ja. Nie byłabym taka pewna na waszym miejscu. W takim razie do końca plaży. Ha, chyba wygrałam. A co to, dalej nie można przejść? No niestety, tutaj kończy się nasza plaża. Jak to kończy? Miał być wyścig do końca plaży. A przecież plaża się jeszcze nie skończyła. Ale ta część nie należy już do naszego ośrodka. To jest koniec naszej plaży. Hej, czy można by tu było spotkać dzikie konie? No... Może? Ale raczej rzadko się tutaj zapuszczają. No wiecie, to jest granica. Chodź, Meduza, wracamy. Wow, ale tu pięknie. No, mi też tu się podoba. Pianka? A co ty tutaj robisz? Chodźmy na plażę, to wszystko ci opowiem. Ale super. Nareszcie gdzieś wyszłam, odkąd z wami przyjechałam. No, tak naprawdę w ogóle nie powinno cię tu być. Chcesz się dowiedzieć, jak się tu znalazłam? No, bardzo chętnie. Okej, a więc to było tak. Kiedy tylko dowiedziałam się, że jedziecie na wakacje do Afryki, nie mogłam tego przeboleć. Więc wymyśliłam super plan.
Poprosiłam do pomocy Tequilę. Dobrze wiedziałam, że gdyby założyła moją derkę, byłaby bardzo podobna do mnie, a moi rodzice mogliby tego nie zauważyć w całym tym zamieszaniu. No i kazałam jej się tam ustawić. Przez cały czas rodzice myśleli, że ja tam stoję. A kiedy się skapnęli i zobaczyli, że to jednak nie jestem ja, i tak już było za późno, żeby mnie złapać. Wszystko super, ale ja i tak nie rozumiem, jak się tu dostałaś? Rany, czy to naprawdę takie trudne? Usłyszałam, że tego dnia, kiedy wy wyjeżdżacie, Ekstaza leci na konkurs piękności, czy czegoś tam. Nieważne. Więc pomyślałam, że zabiorę się razem z nią, a na lotnisku schowam się i potem polecę z wami. To nie było zbytnio trudne. A potem weszłam do pick-upa. Ekstaza była wielka, więc i tak nie zauważyła, że weszłam. A że jechała na lotnisko, to akurat było mi po drodze. A potem to już wiesz, jak się znalazłam. I tak to mniej więcej wyglądało. Hej, może się pościgamy? W sumie czemu nie? Wow! Dalej nie możemy iść. Tutaj jest płot. Weź nie przesadzaj, ten płot nie jest wysoki. Możemy go przeskoczyć. Meduza mi mówiła, że słyszała, jak Sunrise opowiadała, że dalej nie można iść. To teren zamknięty i nie należy już do naszego ośrodka. Co z tego? Chodź. Podobno tam dalej można spotkać dzikie konie. Wow, tym bardziej chodź. Nie, nie możemy, tam jest niebezpiecznie. Słuchaj, skoro dzikie konie tam chodzą, to czemu my miałybyśmy tam nie chodzić? Nie wiem, ale z jakiegoś powodu to jest zagrodzone. Ech, no dobra. Hej! Słyszałaś to? Chciałabym powiedzieć nie, ale to słyszałam. To na pewno te dzikie konie. No chodź! Ach, no dobra.
تريد شراء هذا التفاح لمدة 7 ذهبا.
Ja... Salam alaikum.
سليم سلام. تريد التبديل إلى اللغة الإنجليزية؟
Yes, thanks. My sis is a little shy.
Please, it is for her.
Really? Thanks. Bye.
Bye bye.
Wow, Meduza, skąd znasz język? A, było się tu i tam. Janka? No co? Czy nie uważasz, że zapuściłyśmy się trochę za daleko? Nie, skąd? Tu jest świetnie. Mam nadzieję, że nie będzie tak samo jak z tym Pegazem w lesie. <clears throat> Po pierwsze, ten Pegaz naprawdę istniał i tam był. A po drugie, teraz ty też to słyszałaś, co nie? No, słyszałam, słyszałam. Pewnie słyszałyście mnie. Hm? Cześć, jestem Elita.
Wow! Jesteś dzikim koniem? Tak, jak widać. A ty nie? Nie, my jesteśmy z tego hotelu tam. Dziwne, bo konie z tego hotelu się tu nie zapuszczają. Ale my przekroczyłyśmy ogrodzenie. Jej, super, chcecie się ze mną pobawić? Jasne, czemu nie? Wow, co to za miejsce? To jest taka jakby nasza zatoczka. Przychodzimy tutaj, ponieważ jest słodka woda. Dziwnie, co nie? Tu jest morze, ale to miejsce ma słodką wodę. Jako jedyne w tej miejscowości. Kolejny jest oddalony o jakieś 100 kilometrów. Dlatego my przychodzimy tutaj. Chodźcie ze mną! Wow! <laughs> Jej, ale tu fajnie. Co nie? Fajnie jest w końcu pobawić się z innymi źrebakami. Zwłaszcza, że w moim stadzie jest ich mało. A nasz przywódca nie za bardzo pozwala nam wychodzić dalej. Ja się nie posłuchałam i przyszłam tu i spotkałam was. Macie przywódcę stada? No jasne, to normalne w każdym stadzie. Czemu nie możecie się spotykać z innymi końmi? Ponieważ nasz przywódca Spirit uważa, że to są zdrajcy, że woleli być z ludźmi niż z innymi końmi i że nie warto się z nimi zadawać. Naprawdę fajnie tutaj jest, ale wiesz, będziemy musiały zaraz wracać. Och, tak szybko? Nikt nie wie, że tu poszłyśmy. Ani że ja w ogóle tutaj jestem. Oprócz mnie. Pianka przyjechała tutaj, powiedzmy, na gapę. <laughs> Nie mam pojęcia, o czym wy do mnie mówicie. Możemy się spotkać tutaj jutro. Jasne, codziennie tutaj przychodzę. No to jesteśmy umówione. No to do zobaczenia jutro. Pa! Hej, co tam u ciebie? A nic, pomyślałam, że może pójdę teraz na plażę. Ty na plażę? Faktycznie, pewnie cały dzień przesiedziałaś w akwaparku, co? No, ale wiesz co, nie zgadniesz, kogo spotkałam. Kogo takiego? Mojego kuzyna. Serio, dawno się z nim nie widziałam. Wiesz, chętnie was kiedyś się przedstawię. Uuu, naprawdę? Twojego kuzyna? Chętnie go kiedyś poznam. A ja idę teraz na trening, w końcu wiesz, jednak mamy te zawody. Dobra, to ty idź na trening, a ja pójdę na plażę. To pa. Okej, pa. No i gdzie jest Elita? Mówiła, że będzie na nas czekać. Może tylko tak mówiła, tak naprawdę nas nie lubi i nie chciała tutaj przyjść. No co ty, była zachwycona, jak się z nami bawiła. Albo ten ich Spirit, ten cały przywódca stada, odkrył, że ona tak wychodzi i no sama wiesz. Myślisz, że zabronił jej tu przyjść? Być może. Albo to jest związane z tym napisem.
Co to za napis? Bo ja wiem, coś po arabsku. Jesteś czystej krwi arabskiej. Powinnaś znać ten język. Zaraz, zaraz. To, że jestem czystej krwi arabskiej, to nie znaczy, że powinnam znać ten język. Nie jestem tutejsza. Słyszałam od Burzy, że podobno Meduza zna ten język. Meduza? A gdzie niby się go mogła nauczyć? Nie wiem. <gasps> To ona! Co? Meduza! To ona! Idzie tutaj! Chowam się. Hej, Mamba. Co tu robisz? O, cześć, Meduza. A, tak sobie przyszłam na koniec plaży. Aha, to świetnie. A ty co tu robisz? A, pomyślałam, że przyjdę, przeskoczę przez ogrodzenie i poszukam dzikich koni. Serio? No tak. Wiesz może, co jest tu napisane? To po arabsku. Nie znam go zbyt dobrze, ale jeśli się nie mylę, to tu jest napisane zakaz wstępu, teren budowy. Ale jak to teren budowy? Przecież to jest teren dzikich koni. Faktycznie dziwna sprawa. Dobra, skoro to teren budowy, to chyba wracam do hotelu. Pa! Słuchaj, Burza, mam pewną sprawę. Co się stało? Dzisiaj rano poszłam na plażę pod koniec... No wiesz, tam gdzie jest ten płot. No tak. Tam jest zawieszona tabliczka, że to jest teren budowy. Jak to teren budowy? A dzikie konie? No właśnie. Jeśli tam będzie jakaś budowa, te konie stracą dostęp do zbiornika ze słodką wodą. Skąd to wiesz? Mamba mi coś o tym mówiła. Trzeba będzie pogadać z Sunrise, może ona coś wie. Mam nadzieję, bo to się zaczyna robić dosyć dziwne. No i co jest napisane na tej tablicy? Meduza uważa, że to jest teren budowy. Jak to budowy? To nie może być teren budowy. Jeżeli coś tam wybudują, to te dzikie konie stracą dostęp do jedynego źródła słodkiej wody. Niestety właśnie to wiem. Rice. Tak? Burza, Meduza, coś się stało? Słuchaj, mamy do ciebie bardzo ważną sprawę. Okazało się, że teren, o którym nam mówiłaś, który rzekomo należy do dzikich koni, wczoraj wieczorem został przeznaczony pod budowę. O, naprawdę? Nie wiedziałam, że się tak tym zainteresujecie. Słuchaj, Sunrise, powiedz nam, co tutaj jest grane. Wiedziałaś o tym? Tak, ale uwierzcie mi, to wszystko jest robione dla ich dobra. No nie wiem, czy dla ich dobra. Odcinanie koni od ich jedynego źródła słodkiej wody jest dla nich dobre. Przykro mi, ale nic więcej nie mogłam zrobić. Jakiś niecały tydzień temu do zbiornika z tą wodą wpadł zanieczyszczony odłamek metalu, który zatruł całą wodę. Jeśli te konie będą ją pić, zatrują się i umrą.
No to nie możecie przygotować dla nich jakichś poideł? Czegoś, z czego mogłyby pić regularnie? Owszem, nasz hotel bardzo się tym przejął, ale niestety oni nie chcą do nas podchodzić. Uważają nas za zdrajców, a ludzi za złych. Skąd o tym wiesz? Próbowałaś z nimi pogadać? Jasne, i to niejednokrotnie. Przeskakiwałam przez płot i szukałam ich, ale nawet nie pozwolili mi do siebie podejść. Więc poddałam się i stwierdziłam, że trudno, będą musiały się przenieść. Słuchaj, może ja to jakoś z nimi załatwię. W końcu urodziłam się na wolności, może będą chcieli ze mną rozmawiać. Tym bardziej będą cię uważać za podwójnego zdrajcę. Ale okej, jak mi nie wierzycie, możemy spróbować jeszcze raz. Hej, słuchajcie! Elita, co ty tu robisz? Przecież to teren naszego hotelu. Uciekłam, kiedy nikt nie patrzył. Dzisiaj w nocy przyjechały jakieś straszne maszyny i przepędziły nas z naszego miejsca. Tak, to już wiemy. Nasz przywódca stada powiedział, że musimy opuścić to miejsce. O nie, to znaczy, że już nie będziemy się więcej widzieć. Tak, ale tutaj nie tylko o to chodzi. W pobliżu nigdzie nie ma tak dużego zbiornika z wodą dla dzikich koni. To był jedyny taki. To gdzie wy chcecie iść? Spirit powiedział, że musimy przeprawić się na drugą stronę pustyni. Nie dacie rady, jest środek lata i bardzo gorąco. Wiem, ale on nie chce nikogo słuchać. Może porozmawiam z Meduzą i Burzą albo Sunrise. I co to da? Ja nie mogę się zadawać z końmi z tego hotelu. I tak już jestem tutaj, więc może mi się dostać duża kara. Powinnam już iść. Skoro już tutaj jesteś, chodź z nami do Sunrise. No dobrze. Sunrise. Witaj, Mamba. O, a was nie znam. Ja jestem Pianka, przyjechałam tutaj z nimi na gapę, tylko proszę, nie mów im. O, no dobrze, nic nie powiem. A ja jestem Elita i jestem dzikim koniem. Co takiego? Jak to dzikim koniem? Proszę, pomóż nam. Jakieś dziwne maszyny przyjechały i chcą nas przepędzić z naszego terenu. Nie będziemy mieć dostępu do słodkiej wody i co wtedy z nami będzie? Czemu to chcecie zrobić? Czemu chcecie zaszkodzić dzikim koniom? Właśnie! Och, to nie jest tak, że chcemy im zaszkodzić, ale wy tego nie zrozumiecie. Właśnie, że zrozumiemy. Powiedz nam, co tutaj jest grane. Ech, przed chwilą rozmawiałam z twoimi siostrami i wszystko im powiedziałam. Kilka dni temu do tego zbiornika z wodą wpadł zanieczyszczony kawałek metalu, który zatruł całą wodę. Jeśli dzikie konie nadal będą ją pić, umrą.
To czemu im tego nie powiesz? Nie chcą mnie słuchać, nawet nie pozwolą do siebie podejść. Zresztą wasza koleżanka powinna coś o tym wiedzieć. To prawda, zawsze uciekamy. Tak nam każe przywódca stada. A więc powiedz swojemu przywódcy, że jeśli chce mieć wodę, która jest zdrowa, to niech korzystają z naszych zbiorników, które specjalnie dla was przygotowaliśmy. Jeśli jednak nadal będziecie pić tą wodę, to wszyscy się zatrujecie. Dlatego właśnie postanowiono przejąć ten teren pod budowę, żebyście wy jej nie pili. Och, gdyby Spirit to wiedział, ale on nie chce nikogo słuchać. Przykro mi. Ale oni nie mogą teraz iść przez pustynię. Nie dadzą rady. Kto chce iść przez pustynię? My! Elita, wykazałaś się nieposłuszeństwem wobec stada. Ja naprawdę nie chciałam. Nie możesz ją za to winić. Właśnie. Idziemy stąd. Nie będziemy gadać z tymi zdrajcami, którzy trzymają z ludźmi. Posłuchaj mnie, ta woda jest zanieczyszczona, dlatego przyjechały te maszyny budowlane. Elita, idziemy stąd. Hej! Ja zwiewam. Czy ty serio nie słyszysz, co one chcą ci powiedzieć? Właśnie. Idźcie stąd, zdrajcy. Słuchaj, też kiedyś byłam dzikim koniem i to wcale nie jest tak, że nie można zaufać ludziom. Oni naprawdę chcą dla was dobrze. Skoro chcą dla nas dobrze, to mogli nie otruwać nam tego zbiornika. To był wypadek. Czemu nie skorzystacie ze zbiorników, które dla was przygotowali? Nie trzymamy się z ludźmi, ani z końmi, które z nimi zadają. Jutro z samego rana nasze stado idzie na pustynię w poszukiwaniu nowego zbiornika z wodą. Chodź, Elita, idziemy. Żegnajcie. Ale poczekajcie, to bez sensu. Nie możemy na to pozwolić, prawda? Jasne, że nie. Ech, nie mogę tak sobie tutaj po prostu siedzieć i jeść śniadanie. Na myśl, że te dzikie konie będą teraz wędrować przez pustynię. Ech, ja też nie. To co, idziemy coś zrobić? Idę po Sunrise. A ja po kuzyna. Hej, Meduza, Burza, chodźcie na zawody. Hej, gdzie one są? Spóźnimy się na zawody. Hehe. To bez sensu. Jak bez sensu? Nie chcesz im pomóc? I tak się nie uda. Nie możesz tak mówić, trzeba spróbować. Pewnie już są daleko. Właśnie, że nie. Zobacz, jaki jest gorąc. A co jeśli padną w połowie drogi? Właśnie. A co jeśli padną? Mamba, co ci jest? Mamba, słyszysz mnie? Woda. Jaka woda? To przez wodę. Musiała się napić zatrutej wody. Tak, wypiłam jej trochę. To co w takim razie musi być z dzikimi końmi? Masz rację. Trzeba po nie pójść. Chodźmy. Ja wezwę jakąś pomoc, a potem do was dołączę. O rany, Mamba, wszystko w porządku? Tak, muszę tylko odpocząć. O, co ja teraz zrobię? Cześć dziewczynki, może potrzebujecie pomocy?
Pośpiesz się, Sunrise. I tak może być już za późno. O nie! Mówiłam, że już za późno. Elita, nic ci nie jest? W porządku. Już mi lepiej. Co się stało? Gdzie jest reszta? Byliśmy już w drodze przez pustynię, ale nagle wszyscy padli. Tylko ja dałam radę, ponieważ najmniej wypiłam tej wody. Przybiegłam tu z powrotem, żeby zawołać o pomoc, ale nie dałam rady. I tak byłaś dzielna. Musimy do nich biec. Nie możemy zostawić Elity samej. Racja. Ty z nią zostań, ja pobiegnę.
To Spirit! Hej, Spirit, słyszysz mnie? Gdzie jest Elita? Sunrise z nią jest. Są bezpieczne. Była w drodze, żeby nas powiadomić, ale nie dała rady. Ale znalazłyśmy ją. Już jest wszystko dobrze. Przepraszam, że wam nie uwierzyłem. Nie martw się. Teraz trzeba was wszystkich zabrać do domu. Do ludzi? Tak, do ludzi. Uff, cieszę się, że już z wami w porządku. Ja też się cieszę. Dzięki wam nasze całe stado zobaczyło, że ludzie wcale nie są tacy źli. I konie, które się z nimi zadają też. Dzisiaj wylatujemy. Wiem, będę za wami tęsknić. O, na pewno się jeszcze kiedyś spotkamy. Właśnie. Dziękuję wam. Dzięki wam przyjrzałem w końcu na oczy. Nie ma sprawy. Ja również wam dziękuję. Pokazałyście mi, że jak się chce, to wszystko się da. Będziemy za wami tęsknić. My również. Możecie kiedyś do nas wpaść. No, na latanie samolotami chyba jeszcze za wcześnie. <laughs> No dobrze, ekipa. Wracamy do domu. Nareszcie z powrotem w domu. Och, za cicho tu bez was było. Ha, no właśnie. <laughs> Co nie? Słuchajcie, mamy dla was wesołą wiadomość. Otóż będziemy mieli źrebaka. Naprawdę gratulacje. Hej! O rany, Pianka, jesteś cała i zdrowa. O rany, jak się martwiła. Pianka, co to miało znaczyć? Sorki, musiałam spróbować. Już nigdy więcej nie rób nam tego. Jak nie zrobię tego, to zrobię coś innego. Zaraz, a co się stało? To co, wy nie wiecie? Pojechałam z wami na gapę. Co?